A teraz Spiona. Też ładnie. I ruszyły! Prowadzi Nordea, Josarian, Hectoris, następnie Harmatan, Księżna Śniegu, Dangaria, Diaspina na ostatniej pozycji galopują razem Nikotyna i Spiona. Stawkę prowadzi Nordea, 1650 metrów do celownika, Hectoris jest na drugiej pozycji, na trzeciej Josarian, następnie tam na czwartej, piątej, szóstej, siódmej pozycji konie galopują bardzo, bardzo mocno zgrupowane. 1400 metrów, Nordea nadal na czele, Hectoris tuż przy nim galopuje Harmatan, dalej Josarian, Spiona, Nikotyna razem blisko siebie, na ostatniej pozycji Dangaria, przedostatnia galopuje Diaspina i za chwilę 1000 metrów do celownika. I na czoło stawki wysuwa się nieznacznie Hectoris. Hectoris, Nordea, Harmatan, Josarian, to jest czołówka. Dalej Nikotyna, Księżna Śniegu, Diaspina, Spiona, Dangaria. 800 metrów na czele Hectoris, na drugiej pozycji galopuje Nordea, Josarian trzeci, czwarty Harmatan, piąta Księżna Śniegu, szósta Nikotyna, siódma Diaspina, ósma Spiona i dziewiąty Dangaria. I za chwilę wyjście na prostą. Odszedł od bandy i to sporo Hectoris, zyskała na tym Nordea, ale Hectoris jeszcze galopuje na pierwszej pozycji. Rozpoczyna finisz Josarian. Josarian w tej chwili jest na pierwszej pozycji, ale tu po zewnętrznej dobrze galopuje Księżna Śniegu. I na razie te dwa konie mają przewagę nad resztą stawki. Josarian z Księżną Śniegu walka. Reszta daleko. Trzecia Dangaria. I Josarian galopuje lżej, lepiej, jest na pierwszej pozycji, zdecydowanie nie przegra tego wyścigu. W celowniku Josarian, Księżna Śniegu, Dangaria, Spiona, Diaspina, Nordea, Nikotyna, Hectoris i Harmatan.